Kolejne szybkie, proste danie, a mianowicie schab w musztardzie z serem żółtym. Także tutaj mam kilka kawałków schabu. Najlepiej byłoby kupić schab w sklepie, żeby nam pani w maszynie rozbiła. Wtedy mamy fajny duży płat. Dobrze się to wszystko zawija. Tutaj mamy, jak widać, nie mam zbytnio wyrośniętego schabu, także tutaj postaram się go jak najcieniej rozbić, tak żeby można było łatwo ten ser owinąć. Później będziemy to panierować w jajku i będziemy smażyć. Na razie rozbijemy nasz schab, potraktujemy go solą, pieprzem. No, robimy mniej więcej takie kawałki, tak jak mówiłem, potraktujemy troszkę solą, na razie troszkę pieprzem i odstawimy. Gdy już mięsko mamy rozbite, na każdy kawałek tutaj posmarujemy musztardą. Ja tu użyję musztardy ostrej. Ona tutaj właśnie nam zrobi główną robotę. Odkładamy każdy kawałek na bok, ewentualnie możemy wcześniej pokroić kawałki sera żółtego i od razu na bieżąco na bieżąco zwijać, także ja to tak zrobię. Mniej więcej takiej wielkości takie kawałki sera. Ja tu mam akurat jakiś tam morski, można dodać salami, można dodać cheddar. W zależności jakie tam mamy pod ręką ser, to użyjemy. Najlepszy myślę, że był do takiego dania cheddar, ale ja tu użyję troszkę inny, także tutaj jakoś to musimy w miarę zawinąć. Możemy dodać innej musztardy, tak jak mówiłem, ja tu użyję musztardy ostrej, ale możemy śmiało użyć nawet kilku musztard. Każdy kawałek zrobić w innej musztardzie i sprawdzić, który będzie najlepszy. Tak zwijamy, za chwilkę będziemy panierować. Przepis, tak jak mówiłem, bajecznie prosty, a ta musztarda jednak robi tutaj fajną robotę. Tak jak komuś smakowały może te placuszki, które tam nagrywałem z tą musztardą francuską. Także tutaj myślę, też mu to posmakuje. Nawet myślę, że zrobię też jednego z musztardą francuską dla porównania. Także nie ma tutaj żadnych wyszukanych też przypraw. Bardzo dobrym sposobem jest też, na przykład jak chcemy zrobić, żeby nasze kotlety schabowe były mięciutkie, użycie majonezu, także nie marnujemy żadnych mleku, tylko po prostu bierzemy majonez, smarujemy nasze schabowe majonezem i wtedy wychodzą mega mięciutkie. Nawet można byłoby pomieszać tą musztardę z majonezem. Ten tłuszcz z majonezu robi naprawdę robotę. Także też dla odmiany można zrobić kilka wersji.
Także ostatniego posmarujemy musztardą francuską. Akurat to będzie praktycznie sama gorczyca. Nawet nie wiem, czy się nie pokuszę, nie dodam troszkę majonezu. Tak jak wspominałem przed chwilką, naprawdę robi robotę. Możemy wysmarować wcześniej, później panierować. Do tego jedno jajko rozszczepane, możemy dodać tam soli, troszkę pieprzu, jak lubimy ostrzejsze. Nie będę robił żadnej mące wcześniej, bo po prostu mi się nie chce, ale jak mamy czas i chęci, no to wiadomo, możemy nasz schab wcześniej obtoczyć w mące i dopiero później w jajku i w bułce. Ale ja tutaj akurat zrobię od razu w bułce. Smażymy, tak jak wiadomo, najlepiej smakują schabowe na smalcu. Ja z racji tego, że mam masło klarowane, także usmażę je na maśle klarowanym, ale tutaj smalec do schabowych to jest najlepsze rozwiązanie, także teraz będziemy to panierować. Przy czym od razu wspomnę, że u mnie wyjdą od razu ciemne, z racji tego, że użyję do panierowania bułki gryczano-żytniej. Tak jak widać, ona sama z siebie jest ciemna, także będzie wyglądało, że są spalone. No ale to już tutaj nic innego nie zrobimy. No i mięsko tak się prezentuje po upieczeniu. Ser mi z jednego troszkę wypłynął, gdzieś był cało zawinięty, ale tak jak widać tutaj w tych dwóch kawałkach fajnie wszystko się zostało. Akurat z tą musztardą francuską.